Królowa życia dodała zdjęcie na Instagramie, na którym siedzi w towarzystwie swoich dwóch synków. Tego się nikt nie spodziewał. Dagmara Kaźmierska to niekwestionowana królowa. To ona wiedzie prym w serialu dokumentalnym Królowe życia emitowanym na T T V. Widzowie pokochali tę charyzmatyczną postać już od pierwszego odcinka. Jej popularność przeniosła się także na social media, gdzie regularnie dodaje zdjęcia, informując swoich fanów, co się aktualnie u niej dzieje. Jej instagramowe konto rozrasta się z dnia na dzień, a miłość obserwatorów zdecydowanie przybiera na sile. To, co ich przyciąga, to przede wszystkim szczerość oraz brak udawania ze strony gwiazdy. Dagmara to kobieta pełna emocji. Nie boi się wypowiedzieć swojego zdania. Chętnie dzieli się swoimi przemyśleniami z innymi i wciąż zdobywa nowych zwolenników. Jej urok osobisty docenił Kuba Wojewódzki. Całkiem niedawno mogliśmy oglądać ją u niego na kanapie. W wieczornym show zdradziła, że nie ma za sobą łatwej przeszłości. Miała nawet epizod więzienny, spędziła za kratkami aż czternaście miesięcy. Najbardziej brakowało jej wtedy ukochanego syna, Conana. Matka bardzo za nim tęskniła. Była bardzo duża tęsknota za Conanem. I teraz jest tak, że gdybym mogła zarobić miliony dolarów, to nigdy bym już nic nie zrobiła, żeby trafić do kryminału. Dla mnie resocjalizacją była rozłąka z bliskimi. Bo gdy masz dobre, fajne życie na wolności, masz kochającą rodzinę. I nagle cię tego pozbawiają, to jest najgorsze, co może być, mówiła Kaźmierska. Ile dzieci ma Dagmara Kaźmierska? Dagmara bardzo dba o dobre relacje rodzinne. Na Instagramie znajdziemy mnóstwo zdjęć z synem, który jest jej bardzo bliski.
Jednak ostatnio w relacji postanowiła się pokazać drugie ukochane dziecko. Chyba nikt się tego nie spodziewał. W jej stories widzimy fotografię, na której oprócz Conana siedzi w towarzystwie jeszcze jednego mężczyzny. Całość została podpisana dwukropek kropka z moimi synciami. To może być niemałym szokiem dla fanów gwiazdy. Jednak uspokajamy, nie jest to żadnej zaginiony syn Dagmary. To przyjaciel rodziny, którego ona uważa za syna. Panują między nimi bardzo dobre relacje. A jak wiemy, królowa życia znana jest z tego, że bardzo dba o wszystkich, na których jej zależy. Nic więc dziwnego, że nazywa go zdrobniale synciem. Z informacji dostępnych na profilu mężczyzny wiemy, że ma na imię Amadeusz, ma dwadzieścia pięć lat i płynie w nim irlandzka krew.